Zgodnie z obietnicą z poprzedniego odcinka pokażę Wam, jak wygląda nowy zbiornik paliwa do Multicara. Zbiornik, który widzicie, został w całości wykonany z nierdzewnej blachy półpolerowanej o grubości półtora milimetra. Nierdzewne są również wszystkie złączki, jak paliwowe czy też spawane mufy z gwintem. Jak pewnie wiecie, oglądając materiały o multicarach, zbiornik składa się z dwóch komór, na paliwo silnikowe, czyli ropę, oraz na olej zasilający hydraulikę osprzętu, w tym przypadku wywrotkę. Zbiornik już na pierwszej próbie podołał szczelności. W zestawie są wszystkie potrzebne przyłącza potrzebne do nalewania oleju, ropy, czy też służące do wypuszczania płynów. Specjalnie na potrzeby zbiornika na olej wykonany został odpowietrznik zbiornika jeden cal z gwintem. Zrobiłem ich więcej, a w opisie pod filmem znajdziecie link, gdzie można taki bez problemu kupić. Porównując nowy zbiornik do starego, to w końcu będzie w nim zamykanie na kluczyk. Z pozoru prosta rzecz, a cieszy. Dodatkowo korek nie zgubi się, ponieważ jest na łańcuszku. Z rzeczy, jakich zrezygnowałem w mojej wersji zbiornika, to czujnik poziomu paliwa. Może w późniejszym czasie będzie zamontowany, ale obecnie po każdym dłuższym wyjeździe paliwo uzupełniane było do pełna, żeby na jakimś przechyle go nie zabrakło, więc temu czujnikowi nigdy do końca nie ufałem, a korek jest na tyle spory, że bez problemu widać, ile paliwa jest, bez wkładania żadnej miary czy bagnetu. Gdyby ktoś chciał podobny zbiornik, to zapraszam do opisu filmu, jest tam link, gdzie można go nabyć. Oczywiście w ograniczonej ilości, ponieważ poskładanie tego wszystkiego zajmuje sporą ilość czasu. Dziękuję za oglądanie.